Wojciech Szymański, jestem kierownikiem projektu w firmie Ideo. Ideo jest agencją interaktywną zajmującą się niemalże wszystkimi metodami marketingu w sieci.
Podczas konferencji Akademia e-Biznesu w Rzeszowie prowadził Pan prezentację na temat budowy mediaplanu. Czym właściwie jest mediaplan i dlaczego jego stworzenie jest takie ważne?
Proszę Państwa, mediaplan jest to, mówiąc krótko i tak maksymalnie prosto, jest to plan działań, jaki będziemy w internecie wykonywać. Czyli począwszy od prostej reklamy banerowej, a skończywszy po bardzo zaawansowanych mailingach trafiających do y, konkretnych grup docelowych. Mówimy tutaj y, o byciu na portalach, na portalach społecznościowych, portalach informacyjnych, mówimy o określeniu naszej grupy docelowej, więc dobre prowadzenie działań promocyjnych i P R-owych w zasadzie jest niemożliwe bez stworzenia dobrego mediaplanu. Dobrego to znaczy szczegółowego i również posiadającego określone koszty, które również będziemy musieli ponieść.
Wiemy już, że mediaplan jest ważnym składnikiem e-marketingu. Jakie ogólne zasady warto stosować przy jego tworzeniu? Czy można stworzyć mediaplan samemu, czy lepiej zlecić to profesjonalnej firmie?
Ja polecam przede wszystkim na tyle, ile jest to możliwe, opracowanie samemu, to znaczy wskazanie przede wszystkim, w jakich portalach chcielibyśmy, żeby nasza reklama się pokazywała, wskazanie maksymalne, wskazanie grupy docelowej, bo wiadomo, że nikt tak naprawdę poza osobą, która, która marketingiem firmy się zajmuje, czy jeśli są to start-upy, więc są to zarówno powiedzmy prezesi, jak i marketingowcy, jak i główni wykonawcy, nikt oprócz nich tak naprawdę nie wie, jaka jest do końca grupa docelowa i co oni do końca sprzedają. Dlatego maksymalne określenie samodzielnie, co chcemy osiągnąć, to jest tak naprawdę podstawa. Później przekierowanie dalszych prac, czy to do agencji interaktywnej, czy do domu mediowego, czy jeszcze do innych wyspecjalizowanych firm, na przykład agencji Public Relations, jest również istotne. Natomiast ja proponuję robić to gdzieś już dalej, w kolejnym etapie, nie na samym początku. To, co jeszcze jest istotne, nigdy sami jako prywatne osoby czy małe firmy nie uzyskamy od firm, szczególnie od dużych portali informacyjnych, od tych największych kolosów, który każdy z nas zna, nie uzyskamy dużych rabatów. Natomiast agencja interaktywna, odzywając się do, do takiego, odzywając się do takiej firmy, no, ma już, ma już dużo większe możliwości z racji tego, że budżety, które globalnie wydaje w tych portalach, są też dużo większe, więc może wynegocjować spore rabaty dla swojego klienta.
Pozostając w temacie firm zewnętrznych, czy warto w ogóle zlecić działanie reklamowe na zewnątrz organizacji? Przecież można zarządzać na przykład reklamami AdWords samodzielnie.
Owszem, można samodzielnie zarządzać AdWordsem, natomiast cały problem pojawia się przy mierzeniu konwersji. Wada osób, które w środku firmy starają się przeprowadzać różne kampanie, że są zbyt, zbyt zapatrzeni w pewne ideały w własnej firmie, a tego w ogóle może być nie widać z zewnątrz. I osoba z zewnątrz, marketingowiec z zewnątrz, który po pierwsze obsłużył już trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt podobnych kampanii, który wie, że w tym u tego klienta współczynnik konwersji powinien wynosić tyle, a u innego tyle, on jest w stanie dużo lepiej taką kampanię poprowadzić. Choć y, ja nieraz spotkałem się z prezesami ogromnych firm, którzy sami chcieli kontrolować AdWordsa i którym wychodziło to naprawdę lepiej. I to jest, choć to jest bardzo dziwne, tak w niektórych przypadkach zdarza się, że żaden marketingowiec z firmy nie jest w stanie pobić osoby z danej firmy. I nigdy żadna firma nie poświęci tak dużo czasu na poznanie branży klienta, jak on sam.
A jakimi głównymi czynnikami powinniśmy kierować się przy wyborze podwykonawcy? W jaki sposób wybrać najlepszą firmę do realizacji reklamy?
Ja proponowałbym przede wszystkim przepatrzenie portfolio danej firmy, poproszenie o rekomendacje. To, co się rzadko stosuje, niezmiernie rzadko, a uważam, że jest istotne, to żeby poprosić o numery telefonów do project managerów z tych firm, dla których agencja pracowała, o telefon do tych firm i porozmawianie. Tylko oczywiście musimy pamiętać, że jak to w życiu bywa, jedni powiedzą coś pozytywnego, może się zda- mogą się również zdarzyć negatywne komentarze, także należy to przez pewne sito odcedzić. Warto również trochę posiedzieć i wejść głębiej, czy to poczytać na forum, czy właśnie, tak jak powiedziałem, wziąć numer, do, numer telefonu do project managera z firmy.
Przy kampaniach banerowych można poszukiwać serwisów internetowych oferujących reklamę u siebie na własną rękę. Dlaczego więc korzystać z pośrednictwa domów mediowych? A może właśnie lepiej to zrobić samodzielnie?
Proszę Państwa, niestety jest tak, że sporo portali nie, nie kontaktuje się z samodzielnymi firmami. Większość, większość portali działa na takiej zasadzie, że całe zarządzanie przestrzenią reklamową outsourcinguje na zewnątrz, właśnie do domów mediowych. Więc nawet jeśli się sami zwrócimy do danego portalu przez formularz kontaktowy, dajmy na to, to i tak summa summarum ten kontakt trafi do agencji, do domu mediowego, czy tam agencji interaktywnej. Ale w tych przypadkach, w których możemy, to rekomenduję oczywiście samodzielne odezwanie się do firmy i, i porozmawianie, próba wynegocjowania pewnych warunków. Ale niestety trzeba też pamiętać o tym, że jeśli chcemy sami rozmawiać z trzydziestoma, czterdziestoma portalami, To może nam zabraknąć czasu.
W mediaplanach zwykle można znaleźć założenia co do ilości wyświetleń reklamy, ilości kliknięć, wskaźników C T R R i R O I. Czy oszacowanie na przykład wielkości budżetu i możliwości wygenerowania ruchu poprzez AdWords nie jest czasem mało realistyczne, na co powinniśmy zwrócić uwagę przy estymacji działań reklamowych?
Dla różnych mediów, dla różnych źródeł my znamy, my jako agencja interaktywna znamy pewne współczynniki i wiemy, że dla baneru współczynnik konwersji będzie jedna dziesiąta, około jedna dziesiąta procenta. Współczynnik kliknięć będzie jeszcze mniejszy. Dla boksu sponsorowanych współczynnik konwersji to będzie jeden procent, a współczynnik kliknięć będzie pięć procent albo, albo, albo cztery procent. W przypadku reklamy kontekstowej z AdWordsa to będzie, to będzie jedna dziesiąta procent. Pewne współczynniki są proste do określenia, no bo prowadząc kampanię dla trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu klientów, plus analizując to, co jest dostępne w internecie, łatwo niektóre rzeczy przewidzieć. Boję się, że indywidualnie klient nie byłby w stanie tego zrobić. Poza tym chciałbym też przestrzec przed, przed pewnymi sytuacjami, w których no, to oszacowanie jest niemożliwe, bo są takie branże albo nie do końca zbadane, albo z tak dużą konkurencyjnością, albo z tak dużymi trendami, fluktuacjami pewnymi, że w miesiącach letnich niektóre współczynniki wyglądają całkowicie inaczej niż w miesiącach zimowych. I to też również warto wziąć pod uwagę.